Zwierzęta od zawsze były w moim życiu, od małego dzieliłam z nimi swoją przestrzeń. Jeżeli chodzi o, o moje pasje, to, to takie duże pasje związane ze zwierzętami zaczęły się od koni. Jako dziecko jeździłam konno y, i postanowiłam jakby tą swoją pasję rozwijać dalej. Uczęszczałam do technikum hodowli koni, jeździłam trochę wyczynowo. Doznałam kontuzji, niestety nie mogłam kontynuować tej swojej jeździeckiej, takiej wyczynowej pasji. I znalazłam y, taki substytut y, w psach, w chartach szczególnie, które są jakby bardzo podobne do koni, są bardzo dynamiczne, y, piękne w ruchu, y, niezwykle szybkie. Y, Także to mnie ujęło najbardziej w chartach. One są niesamowicie przyjazne do ludzi. Naprawdę, to są takie psy, które, które towarzyszą cały czas człowiekowi. Y, Można się do nich przytulać, one to bardzo lubią. Mam małą domową y, hodowlę whippetów, jedną z niewielu hodowli sportowych w kraju. No i jak to przystało na sportową hodowlę, jeździmy na zawody. Zarówno takie krajowe y, wyścigi chartów, y, jak i zagraniczne. Moje psy to bardzo lubią, charty kochają biegać, ścigać się. Mają to w genach bardzo głęboko zakorzenione, to są takie linie biegające, więc jakby robimy wszystko, żeby spełnić ich taki naturalny instynkt, instynkt pogoni. Żeby przygotować psa do zawodów, no nie można ściągnąć go z kanapy. Wyścigi chartów to są dość wymagające dyscypliny, przede wszystkim przygotowania fizycznego i wydolności odpowiedniej. No my mamy taki bardzo zrównoważony trening. Ja, będąc zoofizjoterapeutą, uważam, że less is more, czyli im mniej, tym lepiej. W tygodniu większą wagę przykładamy do regeneracji, do odnowy biologicznej, do spacerów, podczas których układ ruchu pracuje, ale też odpoczywa. Więc no, trening jest bardzo zróżnicowany.
Bądź bieżnia, którą też bardzo lubią jako takie przygotowanie wydolnościowe. Spacer jest jedną ze składowych naszego treningu. Wtedy psy też odpoczywają psychicznie i fizycznie podczas takiego spaceru, ale też mają takie szybkościowe treningi i treningi siłowe. Na przykład trening na takiej bieżni, którą tutaj mamy przed sobą, Moksa Wam zademonstruję, bo ona bardzo lubi taką bieżnię. To to jest taki wysiłek siłowy. My od niedawna startujemy w zawodach, bo od dwa tysiące siedemnastego roku. Natomiast no, moja hodowla i moje psy mogą się już pochwalić jakimiś sukcesami. Mamy tegoroczną mistrzynię Czech, Fit for Speed Foo Fighter. To jest suczka wyhodowana przeze mnie z mojego pierwszego miotu. One biegają od pięciu miesięcy dopiero, więc są takimi świeżynkami. A możemy się już pochwalić czterema tytułami Best in Field, czyli ym, takim tytułem, który y, honoruje najlepszego psa y, całych zawodów spośród wszystkich ras i spośród wszystkich płci. Więc w tych stawkach ponad sto chartów bierze udział, więc już mamy czterech takich zwycięzców. Mamy mistrzy, dwie mistrzynie Czech, y, tutaj Foo Fighter oraz y, Formuła jeden, też suczka z tego miotu jest mistrzynią Czech. Mamy mistrzynię Polski tegoroczną w klasie C S S suczek. No i zwycięzców wielu innych takich narodowych, międzynarodowych i krajowych zawodów. Pasja wariacka, bo jeździmy niejednokrotnie setki kilometrów na trening po to, żeby nasz pies przebiegł minutę bądź krócej, bo na torze te dystanse opiewają na kilkanaście sekund, koło dwudziestu sekund pies biegnie.
Ja jestem człowiekiem, który chyba nie potrafiłby żyć bez pasji i gdzieś tą pasję znalazłam w obcowaniu ze zwierzętami i, i nie wyobrażam sobie y, życia bez pasji. Y, pasja stanowi chyba mój sens życia, mogę tak powiedzieć. Wydaje mi się, że życie z pasją jest pełniejsze. To jest, to jest coś, co dodaje człowiekowi skrzydeł. Takie zwierzę jest naprawdę bardzo wdzięczne, bardzo ciepłe.